A teraz będzie coś nowego. Amciu?
No masz.
Tatuś ci da amciu?
No łap sobie w rączki. No do rączki.
Amciu, amciu. O, cytrynka. Cytrynka.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Dobra cytrynka, kochanie, dobra taka cytrynka. Nom, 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 nom.
Dobra.
Dobra.
Amciu, amciu, no.
Nom, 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 nom.
No trzymaj sobie.
O Jezu.
Ale dobre. O jakie dobre. Proszę.
Nom, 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 nom.
For the entree, I'm doing the turmeric crusted barramundi, putting the fish into the mix of the turmeric and the corn flour and coat them.
Twardziel.
Oj, oj, nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
O Jezus, jaką mam minę.
Proszę. Proszę.
Nie, nie, nie.
I was cooking the fish, hoping that the smell of the turmeric would go out
Już mu łzy wychodzą, ty widzisz? Mu się oczka zaczęła szklić.
to mind and that expectation. I'm really, really, really
Nie, nie, nie.
Oj! Kwaśne!
Masz. Nie, masz.
Nie, nie chcę, nie chcę.
Nie, nie.
Nie, to nie będzie już cytrynki, nie.
Nie, już nie.
Kacperek, nie będzie cytrynki, tak?
Chcesz? Chcesz cytrynki?
No.
No to nie.
Pokaż się. Dziubek. Dziubeczku!
covered the breakage on the flesh, so you can pick that up. So that was
Nie, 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 już nie.
Ojejkuś, nie.
Nie, nie.
Koniec, powiedz. Już nie będzie cytrynki. Nie.
Już nie.
Nie.
Nie, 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 nie. A jak kotek robi?
Ojejkuś.
Nie.
Kacperku. Kacper.
Jak kotek robi?
Nie. Cytrynka mi nie podeszła. Nie.